No, już w tym roku mija dziewięć lat, zacząłem w czwartej klasie podstawówki. Ogłoszono tutaj taki mały nabór, no to zgłosiłem się i zaczęła się gra. Kręci się, kręci się i mam nadzieję, że się będzie kręcić dalej. No, chciałbym się wybić dalej, no jest to na pewno jakaś szansa teraz gry w seniorach, rozwinięć się, no skończyłem osiem, dziewiętnaście lat, teraz skończyłem wiek juniora, teraz zaczyna się gra w seniorach. No zobaczymy, mam nadzieję, że jakoś się uda awansować dalej, wybić. Piłka też jest wielką frajdą, jest przygodą, no ale poważną, poważną jak na razie. I sprawia mi to naprawdę wielką frajdę. Lubię grać, lubię wejść ślizgiem, no lubię grać ostro, ale to trzeba pokazać na boisku albo my, albo oni. Szybka piłka.
No oczywiście jest możliwość wybicia się, pokazania się. No mamy przykład tutaj Tomka Królaka, który poszedł do Błękitnych, do trzeciej ligi. Więc wiadomo, no jeżdżą, trenerzy patrzą, właśnie oglądają te zespoły, czy w sparingach, czy w meczach ligowych, no i można się wybić. Także z piątej ligi ostatnio co do Pogoni Szczecin Ropiejko trafił, więc tutaj nie, nie jest droga zamknięta przed tymi chłopakami.
Myślę, że nie wiem, że chłopacy poznali, że mają w końcu jaja, bo niektórzy nie, nie mieli, nie mają, może jeszcze, nie wiem. No myślę, że ciągniemy to, no nie wiem czemu tak jest. No ta, wtedy w sumie walczyliśmy o spadek, teraz jakoś załapało się, gramy jedna, na sześć meczy, jedna przegrana, no i to też mobilizuje, nie? Żeby ciągnąć to dalej, nie?
Jest paru bardzo zdolnych chłopców, nie? Tam nie będziemy wymieniać nazwiska, bo zaraz nam skoszą.
No jak każdy piłkarz, myślę o jakiejś tam przygodzie w piłkę, bo to karierę to miał Pele czy Boniek.
No są lepsi i gorsi, no i trzeba tak wspomagać tych gorszych, żeby lepiej grali, nie? Bo tak to co? Trzech biega, a reszta patrzy i nic, no. To trzeba tam krzyczeć trochę na innych.
Nie znam tego człowieka, to jest pewnie, pewnie mój brat.
Rodzony.
Rodzony.
Jak się dogadujecie na, na boisku?
Myślę, że wszystko jest okej, <laughs> wszystko jest pod kontrolą. I jakoś to idzie. Gramy też w sumie tutaj parę lat, parę całe, całe życie w sumie też się tu wychowaliśmy, no ale jakoś to idzie. No nieraz trzeba pokrzyczeć, on na mnie, ja na niego, ja na wszystkich, oni nic, bo nie mogą oczywiście, bo jestem kapitanem. Tymczasowo, ale jakoś idzie, wygrywamy i myślę, że to jest najważniejsze.
Także są to, można powiedzieć, chłopcy z jednego podwórka, którzy znają się od zawsze i, i myślę, że to jest jakaś tam, można powiedzieć, zaleta tego klubu, bo, bo to powoduje, że ta atmosfera jest taka dosyć, dosyć fajna, można w niektórych momentach powiedzieć, że nawet rodzinna.
Także zadowolony jestem z tej, z tej pracy mojej tu, tu tyle lat, że chłopcy grają właśnie i ten klub dalej istnieje, dalej myślę, że będzie, bo praca z młodzieżą coraz więcej się zwiększamy. Właśnie kolega tutaj, pan Stefan, prowadzi bardzo dobrze juniorów, jest. I są, są tramkarze, są orliki, także jest zaplecze, także myślę, że klub nie zginie i będzie dalej funkcjonował, nie?
Był moment taki, że i do Błękitnych mogłem iść. Był moment, że mogłem iść do Arkonii. Ale jakoś tak zostało, że tylko Kluczevia i
Barwy żółto-biało-niebieskie.
do końca.
Tak, do końca.
Także nie zmieniałem.
Patrząc tutaj na, na zaangażowanie naprawdę wielu ludzi, bo to, to nie jest tylko praca zarządu, ale to jest naprawdę ciężka praca od y, dzień w dzień y, wielu, wielu ludzi i myślę, że do setki na pewno dociągniemy.
Nas nie będzie, a Kluczewianka będzie.
sześćdziesiąt lat, trójkolorowy świat. Choć nie pamiętam tamtych lat, z opowieści go znam. Historia, której nikt się nie powstydzi. W górę trójkolorowe szaliki. Kluczevia króluje, kluczevia dumą miasta. sto procent kluczevia, nieważna sytuacja. Wiara Straguta czyni cuda. Dziś porażka, nieważne, następnym razem się uda. Chłopaki dają z siebie wszystko na meczach, jednak nie zawsze dopisuje frekwencja. W górę ręce, nieważny wynik, na Traugutta znowu głośno mecz o mistrzostwo.